Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A naszym gościem jest Roch Zygmunt, Klub Jagielloński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie redaktorze, sprawa Krajowego Planu Odbudowy, czy to jest coś, co będzie jeszcze przez najbliższe tygodnie gdzieś tam rezonować, czy za chwilę znajdzie się jakiś nowy temat zastępczy? Bo wydaje się, że opozycja cały czas próbuje to podgrzewać, ale jak wiemy z naszego doświadczenia medialnego, takie życie medialne dość krótko, że tak powiem, pewne informacje mają dość krótką datę ważności, o tak bym to powiedział.
Tak, no afery mają w Polsce bardzo krótką datę ważności, natomiast K P O jest o tyle symptomatyczne, że już nie wchodząc w szczegóły merytoryczne cały, cały, całego zamieszania, no to odblokowanie K P O, niezależnie od tego, co sądzimy o tym, w jakich okolicznościach do tego doszło, że tak naprawdę nic się w polskim prawie nie zmieniło, tylko trochę na, na piękne oczy Donald Tusk to K P O dostał, no to jest jedyny konkret tego rządu, którym się mogła, którym się mógł chwalić, tak? Sprawczość poza, poza K P O, um, oczywiście to jest duży projekt, ja nie, nie chcę tego dezawołować, natomiast sprawczość poza, poza tym projektem jest bardzo niska z różnych powodów, o których też możemy porozmawiać. Um, więc załamanie się wizerunkowe K P O jako właśnie wielkiego sukcesu, wielkich pieniędzy, które pójdą w polską gospodarkę, ja też w ogóle nie twierdzę, że nie pójdą, bo, bo tak naprawdę pójdą. Merytorycznie ta afera rzeczywiście nie jest, nie jest, to nie jest tak, że całe K P O zostało przepalone na jachty. Natomiast wizerunkowo tak to wygląda i z tego powodu na pewno, na pewno będzie to dla Donalda Tuska problem, no bo poza K P O nie ma wielu kart.
Znaczy jest też tak, że oczywiście, tak jak pan wspomniał, że no oczywiście nie wszystkie pieniądze z K P O zostały przepalone na jachty, tylko z tym jest taki podwójny problem, że to nie jest jakaś tam jednorazowa kwestia przy tysiącach umów, tylko, tylko wiele. Mówię oczywiście o samym, samym tym programie Horeca. No i, no i oczywiście drugi taki bardzo mocno działający na wyobraźnię problem, czyli ten symboliczny, o którym rozmawialiśmy, czyli kwestia, no, że to kurczę poszło na jachty, a nie na <laughs> zupełnie coś innego. No jachty są bardzo mocno, że tak powiem, mm, no tak jak wspomniałem, działają na wyobraźnię.
Tak, K P O było takim, przez, przez pewien czas było takim totemem, który w polityce służył do uzasadniania, skąd się wezmą na coś pieniądze. Mówiło się o służbie zdrowia, mówiło się o inwestycjach, o rozwoju i zawsze, gdy dziennikarze pytali, no dobrze, a skąd pieniądze, to K P O, K P O, K P O, no to nagle się okazuje, że um, największy medialny szum wokół K P O wytworzył się wokół tych pieniędzy dla branży HoReCa, gdzie rzeczywiście Nie wiem, czy te wnioski są formalnie, formalnie poprawne. Być prawdopodobnie są, co też spowoduje, że te kontrole teraz zapowiedziane nie przyniosą jakichś, jakichś wielkich skutków i, i nie będzie trzeba zwracać tych pieniędzy. Zapewne, chociaż, chociaż oczywiście na to, na to musimy poczekać. Natomiast nagle się okazało, że te pieniądze oczywiście też pewnie pójdą na służbę zdrowia na pewno. Natomiast w przestrzeni medialnej funkcjonują jako kasa dla przedsiębiorców, którzy napisali wnioski i dostaną jachty, no prawdopodobnie na firmy, ale też nie wiadomo, czy nie ma jakiejś, jakiegoś okresu, po którym mogą te jachty na przykład sprzedać, tak? I już zyski z tej sprzedaży przeznaczyć na, na, na inne cele. Więc rzeczywiście no, jest pewien problem, chociaż problem polityczny oczywiście jest dla Donalda Tuska, natomiast jeśli chodzi o to, kto za niego personalnie odpowiada i to, jak Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest teraz stawiana pod ścianą trochę przez, przez to, co się dzieje, no to dla Donalda Tuska jest na pewno wygodne, dlatego że Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest no, jedną z bardziej rozpoznawalnych twarzy tego rządu, a nie jest z Platformy Obywatelskiej, tylko z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Urosła ostatnio bardzo mocno na różnych, na różnych tematach, między innymi na temacie mieszkaniowym. I to, że ona teraz zostanie trochę przykrócona, chociaż nie wiadomo, czy odejdzie z rządu, tak, ale, ale to, że, to, że w ogóle straci wizerunkowo i musi się tłumaczyć, no to dla Donalda Tuska jest na pewno wygodne, co też pokazuje, prawdę mówiąc, że Donald Tusk idzie już w taką politykę zupełnie dla twardego elektoratu, bo mógłby jednak zauważyć, że skoro Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest najmocniejszą merytoryczną podbudową tego rządu, to cokolwiek on o niej sądzi, no to powinien ją trzymać, trzymać przy sobie i, i, i gdzieś tam dbać o to, żeby ten wizerunek dalej był w ten sposób podtrzymywany, bo oczywiście trzeba mieć Romana Giertycha, prawda, dla twardego elektoratu, ale trzeba też mieć kogoś, kto, mówiąc kolokwialnie, dowozi tematy i Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest taką osobą. A teraz nagle się okazuje, że, że można ją, można ją przykrócić i Donald Tusk z tej okazji, z tej okazji korzysta, choćby przez te takie wizerunkowe czy, czy publiczne upokarzanie, tak, o którym no wczoraj było bardzo głośno na portalu X.
No tak, tylko że żaden, żadna partia nie wygra wyborów, jeżeli będzie tylko się uśmiechać do twardego elektoratu, chyba że planuje miękkie lądowanie w ławach opozycji. I czy to nie jest czasem na chwilę obecną plan Donalda Tuska?
No to wygląda, no to wygląda, to jest teza, którą bodajże Grzegorz Sroczyński jakiś czas, czy jakiś czas temu postawił, że cała ta, cała ta dyskusja o sfałszowanych wyborach, zresztą Roman Giertych do dzisiaj, do dzisiaj twierdzi, że to jest wadliwie zaprzysiężony prezydent. Więc cała ta, cała ta awantura, która no już teraz trochę przygasła, ale nadal, nadal gdzieś tam rezonuje, no na pewno jest, jest grą na zbudowanie jakiegoś nowego mitu. Tylko że to jest rzeczywiście mit, który No, nie jest, nie jest na wygranie wyborów, tak? No, Prawo i Sprawiedliwość również miało mit smoleński, natomiast wygrało wybory w piętnastym roku właśnie dlatego, że przekroczyło ten mit smoleński i, i odezwało się do innego elektoratu. Trochę też dlatego wygrał, wygra, wygrała koalicja piętnastego października w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie dlatego, że Donald Tusk, który jechał mocno antypisowskim przekazem, przebił jakiś szklany sufit, bo, bo nie przebił tego szklanego sufitu, tak? Wygrała, wygrała ta koalicja dlatego, że Trzecia Droga miała, no chyba możemy to powiedzieć po czasie krótkoterminową, ale jednak wiarygodność jako ten trzeci, ta trzecia siła, która no, widzi, że Prawo i Sprawiedliwość no, już musi odpocząć jednak od władzy, bo, bo już pod koniec bardzo się wypaliło programowo, ale też nie chce jednowładztwa Donalda Tuska. No i ludzie zagłosowali na, na trzecią drogę, co Platforma Obywatelska dalej uważa, że się nie stało i Trzecia Droga dostała czternaście procent dlatego, że Donald Tusk łaskawie pozwolił <laughs> głosować na trzecią drogę swoim wyborcom taktycznie. Nie twierdzę, że nie było wyborców taktycznych, natomiast no, nie była to, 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 to nie była większość osób, które, które na trzecią drogę zagłosowały. I rzeczywiście no, na, na ten moment nie widzimy, nie widzimy takiego właśnie przekazu dla tak zwanych normików, które, które miałaby koalicja piętnastego października, bo trzecia droga się wypaliła. I teraz trzecią siłą jest Konfederacja, no, która, która raczej z Donaldem Tuskiem nie będzie chciała pójść.
Ale z jednej strony Konfederacja raz na jakiś czas, um, jak to nazwał, <laughs> jak to nazwał Marek Jakubiak, że to ci młodzi, młodzi politycy trochę wierzgają i właśnie chcą pokazać swoją taką niezależność, ale na ile w tym jest takiego pokazania niezależności i w tym, w takich, takich, takich słowach, które padają, że będziemy negocjować trochę z Platformą, trochę z Prawem i Sprawiedliwością i kto zapewni, e, że tak powiem, dbałość o nasze postulaty, e, z tym wejdziemy do rządu. E, Wyobrażamy sobie w ogóle taką sytuację, że nawet Platforma Obywatelska siada do rozmów negocjacyjnych z Konfederacją?
No, usiąść może. Natomiast konfe- mówimy Konfederacja, bardziej pewnie mamy na myśli Mentzena, bo Krzysztof Bosak ewidentnie grał.
Oczywiście, nie mówimy o Konfederacji Grzegorza Brauna, tak, tak, tak.
No, czy Grzegorz Braun coś tam w ogóle osobno teraz już funkcjonuje, natomiast nawet Krzysztof Bosak no, ewidentnie grał na Karola Nawrockiego w tych wyborach i myślę, że on, on jednoznacznie widzi siebie, jeśli chodzi o jakąś potencjalną koalicję um, przy Prawie i Sprawiedliwości. Ja nie mówię, że nie, na niepodmiotowych warunkach, bo myślę, że akurat Bosak chciałby mieć dla siebie podmiotowe warunki. Mentzen rzeczywiście, Sławomir Mentzen rzeczywiście kreuje się trochę na taką polską partię koalicyjną, która może pójść i z jednymi, i z drugimi, bo dla jednych ma coś, dla drugich ma coś. Też i u jednych, i u drugich widzi jakieś potencjalne punkty styczne. Ja się zastanawiam tylko, czy Donald Tusk byłby w stanie uzasadnić swoim wyborcom, że siada do stołu z ludźmi, których oni uważają za faszystów, albo przynajmniej niebezpiecznych ekstremistów. Pytanie, czy argument z antypisizmu by tu wystarczył? Czy gdyby Donald Tusk i jego otoczenie powiedziało, że no słuchajcie, musimy usiąść do stołu nawet z Konfederacją, dlatego że trzeba obronić Polskę przed PiSem, byłby wystarczający. Ja pamiętam, że swego czasu Wojciech Maziarski pisał, że w Gazecie Wyborczej, że on by, on by się zgodził na to, żeby z Konfederacją nawet pójść w jakoś tam punkt, no pewnie punktowo bardziej, już też dokładnie nie pamiętam tego tekstu, byleby tylko nie z PiS-em. Wojciech Sadurski chyba też kiedyś pisał na portalu X, że w ten sposób, że zaakceptowałby taki, jakiś taki deal. Więc może rzeczywiście jest w tym coś, chociaż też no, Sławomir Mentzen mimo wszystko jednak, jednak na samym końcu to, jak wyszły te rozmowy u niego, no, no pokazywały, że, że raczej bliżej mu do Karola Nawrockiego niż do Rafała Trzaskowskiego.
No siłą rzeczy. Myślę, że i elektoratowi jest bliżej.
Siłą rzeczy, siłą rzeczy, tak, siłą rzeczy. Poza tym też no, wyrokowanie, co będzie w dwudziestym siódmym roku dzisiaj jest, jest, no jest spekulatywne.
Ale my, my dziennikarze, my dziennikarze to lubimy. Roch Zygmunt w Klubie Jagiellońskim był moim Państwa gościem.
No, oczywiście.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Siódma dziewiąta. Twój początek dnia.